Kochani, ostatnio wstawiałam posta na temat tego, że co semestr robię anonimowe ankiety wśród moich uczniów, tak zwana ewaluacja, pytając, co jest fajne na naszych lekcjach, a co warto by było zmienić. Po jednym z takich postów napisała do mnie absolwentka, której nie uczę zaledwie 5 miesięcy. Posłuchajcie, co napisała. No i to jest dla mnie było właśnie najlepsze, Pani Aniu. Zależy Pani na uczniach, żeby ich zaciekawić tematem i poprawić komfort lekcji. Wielu nauczycieli powinno brać z Pani przykład. Taka niepozorna ankieta, a jednak bardzo dużo zmienia. Przede wszystkim dla Pani, ale dla uczniów również, bo widzą oni, że Pani na nich zależy. I w tym właśnie jest Pani wyjątkowa. Muszę przyznać, że brakuje mi z Panią lekcji. Kochani, warto robić te ankiety. Warto pytać uczniów i warto czytać i wprowadzać to wszystko właśnie w czyn na tyle, ile jest to możliwe. Pozdrawiam serdecznie.